Jak co roku obok kompleksu sportowego przy ulicy Granicznej odbyły się Dni Wielkich Hajduk. 15 i 16 sierpnia mieszkańcy Chorzowa Batorego licznie uczestniczyli w święcie swojej dzielnicy.
Święto Wielkich Hajduk od kilku już dobrych lat organizujemy 15 i 16 sierpnia co roku, po to, aby podzielić te dni na dzień rodzinny, kiedy prezentujemy na scenie to, co podoba się większości hajduczan, czyli muzykę biesiadną, muzykę, która podoba się i starszym, i młodszym, a drugi dzień, 16, to będzie muzyka bardziej dla ludzi młodych. Natomiast zależy nam, żeby całe rodziny przychodziły i żeby nie to, co na scenie było najważniejszym, tylko to, co się dzieje wokół sceny. Stąd też od kilku już lat scenę zamykamy w namiocie i tam ludzie, którzy chcą posłuchać koncertów, mają dobre do tego warunki, natomiast cała reszta, cała ta strefa zabaw, gier dla całych rodzin jest poza tym obszarem muzyki i sceny.
Wśród wielu artystów na scenie można było zobaczyć m.in. Bernadetę Kowalską czy duet Karo.
Teraz wiem, życie to nie sen, zdarza nam się tylko raz.
Ta nasza śląska publiczność jest zawsze jednorazowa, lubi nasze piosenki, one są melodyjne, łatwe, wpadające w ucho i tego się właśnie zawsze spodziewam, że każda piosenka trafi do publiczności i myślę, że było dobrze.
Kochasz mnie czy nie? Czy to jest miłość, czy moje sny? Kochasz mnie czy nie? Jak mi nie powiesz, to będę zły.
Przygotowaliśmy w zasadzie taki standardowy program. Myślę, że w tym programie są takie utwory, autorskie zresztą nasze. Myślę, że każdy, który tu przyszedł, znajdzie coś fajnego do siebie.
No na pewno rozbawią publiczność. Będzie to w klimacie biesiadnym na pewno, ale też w popowym. W każdym mieście lubią ludzie się zabawić po pracy, lubią ten luz, lubią tą muzykę, którą na co dzień lubią słuchać.
No.
I mamy nadzieję, że dziś jest od samego początku taka atmosfera, jaka jest teraz i będzie do końca.
Poza sceną na odwiedzających czekało wiele atrakcji, zarówno dla tych starszych, jak i młodszych. Swoje stoisko przygotowała m.in. Chorzowska Straż Miejska.
Dzieci przy okazji zabaw uczą się różnych przepisów ruchu drogowego.
Impreza w Wielkich Hajdukach może pochwalić się już całkiem długą historią.
Ludzie są przyzwyczajeni, że 15 sierpnia zawsze w Wielkich Hajdukach był odpust i tutaj od czasów jeszcze przedwojennych rodziny zapraszały do Chorzowa Batorego wszystkich swoich ziomków i po obiedzie właśnie wychodzili na spacer.
Impreza jest bardzo fajna.
Koncerty, ludzie mogą się wyluzować po pracy. Fajna inicjatywa w ogóle.
Okolica znana od urodzenia, bo się na Kalinie urodziłem, <laughs> także cały czas tu chodzę w tych samych obrębach ulic, nie? Także jestem zadowolony.
Fajnie przyjść na imprezę, która jest taka lokalna i festyn dotyczy głównie tutaj Batorego, więc to mi się najbardziej podoba. No i można spotkać starych znajomych.
Super! Co roku super jest.
Te imprezy są potrzebne, które jednoczą ludzi. Można przyjść z całą rodziną, bo dzieciaki się bawią, dorośli się bawią. O to właśnie chodzi. Dajmy sobie troszeczkę radości i szczęścia.
Czego więc można życzyć mieszkańcom Batorego w dniu ich święta?
Dalszego rozwoju, jak się to mówi, więcej takich imprez, no i po prostu, no, żeby było czyściej, schludniej, żeby ta młodzież doceniała, nie rozrabiała.
Kochani, życzę Wam, żeby takie świętowania były częściej i żebyście mogli naprawdę znaleźć tutaj troszeczkę radości i takiego zapału na następne szare, powszednie dni.
Żeby bawili się częściej niż tylko raz w roku, na przykład na dzisiejszej imprezie, bo zabawa jest również potrzebna, trzeba się wyluzować, trzeba od czasu do czasu troszkę choćby zaśpiewać z duetem Karo na przykład.
Tak jest i życzymy im uśmiechu na każdy dzień.
Nie wiem co zrobić mógł, byś pokochała mnie. Śpiewam ci ballady te i serenady dwie.